Powiedz, czy jako H R warto, żebyśmy też mieli jakieś procesy wspierające menedżerów czy liderów?
Kiedy pracownik od nas odchodzi, kiedy my musimy się z kimś pożegnać, czy z jakąś grupą osób się pożegnać, to na liderze ciąży bardzo duży ciężar. Bardzo duży, bo jest osobą decyzyjną, a potem jeszcze musi to spotkanie przeprowadzić i, i jakoś przekazać tą informację. Jak wspierać? Z doświadczenia wspieram menedżerów w tym, że jestem przy nich po prostu. Można podpowiedzieć, jakie kryteria brać pod uwagę, jak opisać tą rolę. Jeżeli to są zwolnienia jakieś grupowe, to, to powinniśmy ustalić kryteria, które osoby wybieramy. Dlaczego Kasia, a nie Basia, które pracują w tym samym dziale. W ten sposób możemy doradzać w samym spotkaniu i po spotkaniu takie wsparcie, taka pierwsza pomoc psychologiczna trochę, to jakby każdy może takiej pomocy udzielić, po prostu porozmawiać, zapytać, jak się czujesz. I też menedżerowi będzie łatwiej potem unieść ten ciężar, który będzie miał od zespołu, bo będzie musiał potem przekazać tą informację, odpowiadać na pytania, więc to jest duża dawka stresu i emocji dla wszystkich i rzeczywiście to wsparcie na pewno jest bardzo potrzebne.